Młode talenty z gminy Rudniki zaprezentowały się na scenie. Sekcje Gminnego Ośrodka Kultury podsumowały swoją tegoroczną działalność.
Ogólnie dzisiaj tutaj prezentuje nam się sześćdziesiąt jeden dzieci z wszystkich sekcji. Wystąpią na scenie i zaśpiewają, zagrają teatralnie. Mamy także przygotowane wystawy, wystawy fotografii, wystawy prac plastycznych, które dzieci wykonywały w ciągu całego roku. Będzie sekcja dęta, która zagra tutaj dla nas na instrumentach właśnie dętych. Także dzisiaj spotykamy się po to, żeby pożegnać ten rok szkolny, a za chwileczkę przywitać wakacje.
Jedną z sekcji były zajęcia fotograficzne.
Pojawiły się nowe techniki też w tych zajęciach. Jedno z ciekawszych, trudniejszych, które mi się wydawało osobiście trudniejszych zadań. Budowaliśmy aparaty i później dzieci sami, same robiły zdjęcia tymi aparatami.
Sporym zainteresowaniem cieszyły się także zajęcia plastyczne, teatralne i z języka angielskiego.
To naprawdę jest tylko mały naparstek tego, co my robimy. Dzieciaki większość rzeczy zabierają do domu, żeby, żeby też pokazać swoim rodzicom, dziadkom, wszystkim naokoło i się pochwalić. Dużo zajęć florystycznych, które dzieci naprawdę uwielbiają.
Na zajęciach muzycznych młodzi artyści uczą się i szlifują umiejętności gry na instrumentach.
Najmniejsze dzieci grają na, na fletach prostych, a potem przechodzą na, na instrumenty dęte, orkiestry dętej, czyli flet, klarnet, tutaj miałem jeszcze saksofon i, i trąbkę.
Sekcja wokalna to miejsce, gdzie dzieci mogły nie tylko śpiewać to, co lubią, ale mogły także popracować nad emisją głosu.
Left it where I was sleeping, and the vision that was planted in my brain.
My się skupiamy przede wszystkim na tym, żeby śpiew przynosił nam radość. I na tym dobrym samopoczuciu, z tego dobrego samopoczucia wszystko wychodzi dużo lepiej.
Zajęcia sekcji Domu Kultury w Rudnikach ruszą ponownie wraz z nowym rokiem szkolnym, już po wakacjach.